Witam moi drodzy, przyszedł czas wam trochę poględzić i poopowiadać o M R U. Mianowicie chciałbym poruszyć dwa tematy. Odnośnie pierwszy i zawsze na pierwszym miejscu to jest bezpieczeństwo. Bezpieczeństwo jest najważniejsze. Życie, zdrowie i w ogóle. Jeżeli ktoś nie ma doświadczenia ani nigdy nie poruszał się po takich obiektach, naprawdę odradzam. A jeżeli chodzi o, mówię, zwiedzanie, jeżeli ktoś naprawdę chce, to wtedy trzeba najlepiej z dwoma osobami, z trzema. Czym więcej osób, tym lepiej, bo jeżeli się komuś coś stanie, to zawsze jest w stanie ktoś drugi wezwać pomoc czy cokolwiek. Nie róbcie tego na własną rękę. Mówię, to jest szczyt głupoty. I odnośnie drugiego tematu dostaję dużo zapytań na temat M R U. Więc to wygląda tak, że mówię, M R U to nie są same bunkry. Do tego dochodzi dużo innych rzeczy. Mówię, cała linia M R U to mamy od mostu kolejowego w Nietkowicach, oczywiście po drugiej stronie Oderstellung, to jest druga sprawa, ale od mostu kolejowego do Międzyrzecza mamy, mówię, różne obiekty i ringstady, i mówię, i bunkry takiego typu, i takiego, różnych kondygnacji. Ale same bunkry to nie jest tylko M R U, do tego, mówię, dochodzi wiele innych rzeczy, takich jak, mówię, jazy forteczne, yy, mosty zwodzone, mosty obrotowe, jeziora, zagłębienia, mm, setki mm, kilometrów okopów wykopanych, mówię, jakieś sztaby dowodzenia w podziemnych ziemiankach polowe. Co do tego tam może jeszcze się składać. No mówię, aż ciężko jest powiedzieć na ten temat. Tego jest tak tyle, że mówię, że człowiek nie jest w stanie tego zapamiętać wszystkiego. Ale naprawdę, jeżeli ktoś jest fascynatem i ten, to linia, mówię, M R U to jest chyba najlepiej ufortyfikowana w Polsce, jaka może być. Z punktu widzenia mojego najlepiej mi się podoba.
I mówię, to tyle, co bym chciał wam przekazać. Zapraszam, zwiedzajcie, sami doświadczcie tego. Przez sam filmik nie jest człowiek w stanie tego oddać, co rzeczywistość. To tyle, co bym chciał wam powiedzieć. Dziękuję wam, że jesteście, że oglądacie. I tyle, cześć.